Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj w odcinku paletka Kylie Cosmetics, taki trochę Plastic Fantastic. Tak wygląda w środku. Ja już ją troszkę dotykałam, bo robiłam dla Was swatche. Zobaczcie, te swatche tak wyglądają. Całkiem ładne kolory. Pod palcem też są takie dosyć fajne, welwetowe. Zobaczymy, jak się będą prezentowały na oku. W odcinku również użyję tego trio kredka, błyszczyk plus pomadka matowa Morphie. Co do koloru nie jestem pewna, ale jeszcze nie patrzyłam, jak on wygląda, więc zobaczymy. Co jeszcze? Bardzo fajna, bardzo fajna maskara Color Pop Level Up Lightening Mascara. I słuchajcie, chcę użyć dzisiaj też innego odcienia, bo ja... Czekajcie, otworzę tylko, bo ja bardzo kocham się z tym odcieniem ostatnio The Balm, ale dzisiaj, ponieważ Kylie to jest taka paletka w cieplejszych tonacjach, to myślę, że bardziej mi podpasuje ten. Ja Wam kiedyś robiłam już takie porównanie na dłoni, zaraz Wam pokażę, jakie one są piękne, piękne, szczególnie ten różowy. Bo ten pomarańczowy aż tak mocno się nie błyszczy, ale myślę, że będzie bardziej odpowiedni po prostu do tonacji dzisiejszego makijażu. Oprócz tego w odcinku jeszcze podkład Morphie, który już też testuję od jakiegoś czasu. To wszystko z nowości chyba? <laughs> Zapraszam na odcinek. Poza kamerą zrobiłam brwi, użyłam swojego niezawodnego flamastra z NYXa Lift and Snatch w odcieniu 06 Ash Brown i jeszcze użyłam takiego kreatora do brwi w wersji mini Anastasia Beverly Hills. To jest taki żel. Może pokażę Wam, jak to wygląda, taki żel po prostu do brwi. Ja bardzo lubię sobie przeczesać już jak są one, o, ładnie to wygląda właśnie, jak one są już tak jakby uzupełnione tym Lift and Snatch, tym pisakiem, to jeszcze właśnie sobie tak przeczesać je. Dobrze wtedy to wygląda. Słuchajcie, zaczynamy od nałożenia podkładu. Podkład Morphie. On jest dosyć gęsty. Ja już robiłam odcinek z tym podkładem. Także on jest dosyć, dosyć gęsty i kryjący. Niby fajny jest ten podkład, niby spoko, ale powiem Wam, że w porównaniu do tego All Hours nowego to w ogóle nijak się ma, nijak się ma. <laughs> Także no, jest fajny, ale jednak ja bym wolała ten Yves Saint Laurent All Hours. Jest ładniejszy dużo. Dobra, pudrujemy, słuchajcie. Jakoś mi się za dużo nałożyło. Puderku.
Ten puder w ogóle ja Wam polecam, jeżeli lubicie taki efekt bluru. Natomiast też trochę matowy, ale nie taki, wiecie, suchy, no to ten puder jest po prostu genialny. Genialny. Cupcake Huda Beauty. Także zrobione. Słuchajcie, teraz wracam do mojego starego ukochańca. Bardzo go polecam. Nie wiem w ogóle, czy jeszcze dostępna jest ta seria Bronze Goddess od Estée Lauder. Bardzo ładny odcień. To jest 02 Medium. Bardzo go lubię, bardzo. On jest taki po prostu ładny odcień, no jakby to powiedzieć. Bardzo naturalny. I taki, on trochę ma w sobie, wiecie co, ten brąz ma trochę w sobie różu i czerwieni, że nie jest taki stricte brązowy, tylko taki właśnie ma też w sobie takiej czerwieni trochę i różu. O, taki idealny dla mnie, bo nie jest za ciepły, ale też jakby nie robi mi siniaków na twarzy. Przechodzimy do palety. Ja zacznę od najjaśniejszego odcienia i nałożę go sobie w kącik wewnętrzny z dwóch stron i od razu też zmatowię sobie tutaj tę okolicę pod brwiami, czyli łuk brwiowy też zmatowimy. To jest też fajny trik, jeżeli macie długie rzęsy, bądź też Wasze powieki są opadające, żeby nie odciskiwał się, żeby nie odznaczał się tusz do rzęs właśnie na górnej powiece. To jest, sprawdza mi się to bardzo. Teraz ten ciepły brązik weźmiemy i weźmiemy go w załamanie powieki. Mam nadzieję, że nie będzie za pomarańczowy dla mnie. Ale dzisiaj nastawiam się w ogóle na ciepły make-up, więc okej, niech będzie. Powiem Wam, że kiedyś ja tylko takie ciepłe barwy, że tak powiem, na sobie lubiłam, natomiast w tej chwili nie. W tej chwili stawiam na taką bardziej neutralną, na takie bardziej neutralne kolory. Lepiej się czuję w takich neutralnych. No i na pewno nieco chłodniejsze niż takie właśnie pomarańczowe brązy. Już mi jakoś tak nie rajcują mnie. Może się trochę jednak do Was przysunę, żebyście coś widziały. Zapomniałam, słuchajcie, tego zrobić. Także sorki za to, ale już jestem bliżej. No powiem tak, kolor fajny, dosyć dobra pigmentacja, spoko się nakłada to wszystko. Bardzo miłe cienie i bardzo ładnie leżą na oczach, w sensie takim, że nie są to cienie jakieś takie, wiecie, matowe, ale i nie są też takie suche.
Na przykład cienie Morphie są bardziej suche i cienie Be Perfect też są bardziej suche, te matowe. Natomiast tutaj jest taka formuła, którą ja lubię, czyli taki mat, ale nie sucho wyglądający na oku. Także tutaj spoko. Zobaczymy, co dalej. I teraz Mocha Latte, czyli ten taki brąz ciemny, ale też ciepły. Wezmę na pędzelek, na taką małą kuleczkę i nałożę sobie na dolną powiekę, trochę przeciągając ten cień ku górze. Zrobimy tak jakby taki początek kreseczki. O, nie wiem, czy to widać, chyba widać. No dobra, tak to wygląda. I teraz przeciągam tutaj jeszcze ten ciemniejszy brąz ku górze. W samo załamanie tylko. I z drugiej strony robię to samo. Tak tylko lekko, lekko blendując w załamanie. Teraz przechodzę do cienia, który nazywa się Peaches. Biorę na pędzelek i nakładam na dolną powiekę, tak jakby rozblendowując to, co już mam na tej dolnej powiece. I zobaczcie, robi się bardzo, ale to bardzo ciepło na tym oku. Dobra, już dokładam i dokładam tego cienia, słuchajcie, ale zauważyłam, że on przy blendowaniu całkowicie wytraca kolor, także ewentualny kolor, który utrzyma się, to jest taki, który nałożymy i doklepiemy, raczej nie blendujemy tego. Wyszedł ten makijaż trochę taki za pomarańczowy moim zdaniem, za ciepły, więc chcę zrobić takie mini kreseczki tym odcieniem brunet i do tego wykorzystam moją mgiełkę z Urban Decay All Nighter. Zamoczę w niej pędzelek i tym mokrym pędzelkiem postaram się zrobić lekką kreskę, żeby oko nie było mdłe, bo tak mam wrażenie, że teraz trochę mdło po prostu. Jest troszkę lepiej, ale jeszcze tego cienia brunet odrobinę naniosę na dolną powiekę, dosłownie odrobinę, żeby oko takie było wyraźniejsze.
Dosłownie odrobineczkę tylko przy linii rzęs. Tak chciałam, żeby po prostu troszeczkę jakby te oko było wyrazistsze, bo tak mam wrażenie, że gdzieś to mi wszystko zginęło, słuchajcie. Mamy taki matowy makijaż. Co do błysków, ja dzisiaj nie miałam w planach w ogóle jakby błysku nakładać, natomiast nie mogę się oprzeć. Tutaj jest taki złoty, który nazywa się She's Golden. Tak tylko troszeczkę na powiekę, ale dosłownie troszeczkę. Chyba nawet lepiej było bez tego, słuchajcie, bo tutaj takie trochę teraz już mi się złote oko zrobiło. No ale dobra, nie jest źle, nie jest to przesadzony makijaż, a nie jest takie smutne oczko. I jeszcze w kącik wewnętrzny weźmiemy ten Pop Off. Takie bardziej żółte złoto. Nie planowałam tego, miał być makijaż matowy. <laughs> Ale okej, dobra. Spotkanie biznesowe może być powiedzmy trochę ten makijaż wyciszę ubraniem, też jest to możliwe, także okej, nie jest źle, damy radę. Dobra, teraz co? Teraz nakładam na policzki róż. No i tutaj róż też będzie ostro działał, dlatego że on jest taki mocno pomarańczowy, więc muszę go wziąć odrobinę dosłownie, żeby to było tylko takie myk, myk. To takie tylko muśnięcie, o. Nie wiem, czy to widać? Widać. Ja tutaj widzę bardzo ładne takie brzoskwiniowo-złote. Wow, z tej strony to nawet mi wyszło za mocno. One są przepiękne, te róże. I przechodzimy teraz do tego tria. Trio Morphie. Co my tutaj mamy? Mamy trzy produkty. Oj, sądzę, że to w ogóle nie będzie mój kolor, no ale dobra, zobaczmy, zobaczmy, najwyżej zmyję. Najwyżej zmyję.
Słuchajcie, kredka fajna, nawet bardzo fajna, trochę za ciepły dla mnie kolor, ale jakbym wypełniła usta czymś chłodniejszym, no zobaczmy. Teraz biorę błyszczyk, ten błyszczyk sobie nałożę z innego pędzelka. Zaraz, gdzie ja mam jakiś płaski pędzelek? Halo, no dobra, weźmy ten. To może nie jest specjalny pędzel do ust, ale okej. Zróbmy to tak, żeby... Jeszcze muszę więcej tego nałożyć. Więcej, więcej, więcej. No dobrze, dobrze, dobrze. Teraz zostały tak naprawdę tylko rzęsy. I powiem Wam, że ostatnio testuję sobie maskarę ColourPop Level Up Lightening Mascara i bardzo mi się podoba. Nałożymy chyba dzisiaj, tak, nałożymy ją razem z tą bazą Morphie. Też ją cały czas nakładam pod tusz, pod maskarę. Ładnie podbija czarny kolor. W ogóle od kiedy używam te takie bazy pielęgnacyjne na rzęsy pod maskarę, wydaje mi się, że moje rzęsy są troszeczkę w jakby lepszej kondycji. Zauważalnie. Naprawdę. Nie są jakieś, nie wiem, mega dłuższe i tak dalej, ale mam wrażenie, że są takie, <laughs> nie wiem, bardziej widoczne, grubsze. Może ten włos tam jest grubszy. No w każdym razie tak, zdecydowanie przynajmniej lepiej wyglądają już, jak się nałoży na te rzęsy maskarę. Naprawdę. Zobaczcie, jedno nałożenie maskary, a te rzęski już są takie naprawdę wow. Bardzo pięknie wyglądają rzęsy. Tak wygląda ta maskara. Szczoteczka co prawda nie jest silikonowa, tylko taka zwykła, ale świetnie zrobiona. W sensie takim, że jest dosyć chudą szczoteczką i jeszcze do tego jakby zwężana ku końcowi i tą wąską częścią ja mogę wejść naprawdę dosłownie pod sam kącik wewnętrzny i pięknie każdą rzęskę do góry zawinąć. Bardzo mi się podoba, bardzo mi się podoba ten efekt. Tak wygląda finalnie. Oczywiście strój troszeczkę hamuje to, co błyszczącego na oczach się dzieje. Ja też zmienię sobie, słuchajcie, kolor pomadki. Zdecydowanie to nie jest mój kolor na ustach, więc dodam Nie wiem, czy to będzie w ogóle widoczne, ale tak, te usta będę musiała poprawić. Te usta będę musiała poprawić, bo one są za ciepłe. Nie lubię takich kolorów u siebie na ustach, także poprawimy to. Żeby nie było, kredka Morphie plus błyszczyk bardzo fajna. Pomadki nie nakładałam na usta, tylko na swatchu patrzyłam, kolor zupełnie nie dla mnie, bo to wszystko jest w brązach ciepłych. No nie czuję się dobrze w takich kolorach. Także ten kosmetyk, te kosmetyki, te trio właściwie od Morphie ląduje dzisiaj w rozdaniu. A oprócz tego też w rozdaniu będzie ta paletka, którą dzisiaj testowałam. Ona tak wygląda z zewnątrz. Otworzymy ją jeszcze, żeby jeszcze raz Wam na koniec pokazać ją i opowiedzieć. Słuchajcie, cienie spoko, jakość, wszystko jest ok. Oprócz tego cienia Peaches, który nie podobało mi się to, że jak go rozblendowywałam, no to niestety rozblendowywał się do niczego, żadnego koloru jakby nie zostawiając. Także tutaj tylko taka moja uwaga. No i oddaję tę paletkę nie dlatego, że jest zła jakościowo, nie, ona jakby nie można się do niczego przyczepić poza tym jednym cieniem, że ja bym chciała, żeby jakby od razu był widoczny kolor, a nie dopiero po doklepaniu, więc to jest akurat taka moja uwaga. Natomiast kolory są takie, że ja ich po prostu nie będę nosić. Jakoś nie jestem w tym vibe'ie takich dosyć ciepłych kolorów. Nie wiem, czy to jest błąd, czy nie jest błąd. W każdym razie jakoś teraz przeszłam na tą bardziej neutralną stronę mocy, bardziej chłodniejszą może stronę mocy. Także te dwa kosmetyki dzisiaj w rozdaniu dla Was. Dołożę jeszcze pewnie coś z pielęgnacji. Co do maskary, słuchajcie, bardzo mi się podoba ta maskara, już od kilku dni ją nakładam na rzęsy. Nazywa się Level Up Lightening Mascara Color Pop. Natomiast tak jak wiecie, jest bardzo dużo na rynku polskim maskar, dużo tańszych, też fajnych, także nie wiem, czy Wam to polecać, czy nie polecać, bo tak naprawdę ja osobiście już dawno nie wydawałam pieniędzy na maskary z wyższej półki, chyba że je dostanę, no to wtedy oczywiście ubieram na oko i sobie testuję. Natomiast no, generalnie wydaje mi się, że raczej lepiej zainwestować w maskarę typu Eveline albo coś z niższej półki, no bo tego nie widać. Natomiast tutaj polecanko, jeśli chodzi o bazy, czy to jest Morphie, czy to jest Eveline, czy to jest bardzo fajna też baza z Pierre René.
Ja mam wrażenie, że nakładając bazy pod takie pielęgnacyjne, moje rzęsy się trochę wzmocniły. Takie mam wrażenie po prostu. Co do podkładu, słuchajcie, fajny, ja już go któryś raz mam na twarzy, natomiast zdecydowanie, zdecydowanie wolę All Hours, jego wykończenie i tak dalej. Natomiast tutaj polecam za każdym razem, już teraz od jakiegoś czasu ten puder Cupcake Huda Beauty jest genialny. Co do różu, no to chodź tutaj różu. Taki dzisiaj miałam róż, prawda? Z tej serii The Balm. Zdecydowanie, zdecydowanie wolę ten kolor, dlatego że on ma taką fajniejszą, różowo świecącą poświatę, a tutaj tej bazy takiej brzoskwiniowej jest mniej, dużo jest złota na policzku, także generalnie chyba wolę tamten kolor, natomiast dzisiaj do reszty makijażu po prostu tamten, jakbym miała taki różowy policzek, no nie pasowałoby do tego, co mam na oku, więc dlatego zdecydowałam się też na cieplejszy róż. Tyle na dzisiaj, moje drogie, moi drodzy. Dziękuję ślicznie za wspólnie spędzony czas. Zapraszam na TikToka, na Instagrama, na Facebooka, gdzie chcecie. Chyba najlepiej się czuję na Instagramie, także <laughs> tam najchętniej zapraszam Was. No i tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Miejcie się zdrowo. Trzymajcie się.